Witam Państwa po raz kolejny. Tych, którzy nas oglądają pierwszy raz i tych, co tutaj na, do nas zaglądają co jakiś czas. Przypominam, mam na imię Tomasz Tomaszek. Jestem tutaj w swoim imieniu i w imieniu przede wszystkim firmy AutoExe Poland, która zajmuje się wyszukiwaniem perełek, czyli samochodów od pierwszych właścicieli kupionych od nowości w polskim salonie i w nienagannym, w idealnym stanie. Na ostatniej prezentacji przy okazji Skody Fabii obiecałem Państwu, że czymś Was dzisiaj zaskoczymy. Oczywiście ci, co już tam widzieli miniaturkę z tego filmu, więc wie, wiecie, co mamy, ale zwróćcie uwagę, bo tak naprawdę zawsze Wam pokazujemy z reguły samochody osobowe. No, wyszukujemy samochody od tych użytkowników, którzy nienagannie dbają o swój samochód. A dzisiaj niespodzianka. Takie, taką samą perełkę wyszukaliśmy z samochodu dla profesjonalistów. Tak naprawdę dla sa- samochodu, który jest używany przede wszystkim do zarabiania. Z reguły te samochody są, słuchajcie, na, w rynku wtórnym wyjechane, gdzieś tam przewożą różne towary, więc to widać. Zobaczcie, jakie AutoExe Wam oferuje perełki, jakie samochody Wam wyszukujemy właśnie z tego również segmentu, segmentu cargo, furgonetki, jak tam będziemy nazywali. Zobaczmy, jak ten samochód wygląda. Zanim obejrzycie go z muzyką, jeżeli chodzi o karoserię, zobaczmy, co jest sercem tego samochodu, czyli tak naprawdę paka. Zwróćcie uwagę, w jakim to jest stanie. To są właśnie perełki, które uwielbiamy Wam pokazywać. Ja sobie tutaj wejdę i Wam pokażę. Samochód jest w nienagannym, słuchajcie, stanie. Tutaj nic nie było włożone. Zobaczcie, to wygląda jak nówka. Żadnej rysy, żadnego przetarcia. Nic. Dodatkowo użytkownik sobie zamówił możliwe tutaj obicie materiałowe na nadkolach, więc to jest również dla Was fajny plus, ponieważ no, jeżeli nawet coś tam będziecie przewozili, będzie długo to w nienagannym stanie. Zwróćcie uwagę, słuchajcie, na tą karoserię. Tutaj jest w stan idealny, no jak nowy. Mam nadzieję, że to kamera wszystko uchwyci. Ja to dopiero zobaczę później przy kręceniu. O, ktoś nas tutaj odwiedza. Tak to, słuchajcie, wygląda. Takie samochody właśnie chcemy Wam pokazywać i takie samochody będziemy Wam tylko i wyłącznie oferować. I na przykładzie tego dzisiaj cargo Fiata Fiorino, zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Ok, mam sygnał, że zobaczyliśmy to. To co, to było tytułem wstępu. A teraz Was zachęcam do już z, muzyk, z podkładem muzycznym. Obejrzymy, jak wygląda ta karoseria. Zapraszam do dzisiejszej prezentacji.
Wstęp mamy za sobą. Już widzieliśmy pakę, w jakim jest nienagannym stanie. Już zobaczyliście z muzyką stan lakieru. Pokażemy jeszcze Wam za chwilę z bliska ten lakier, jak on jest w nienagannym stanie, również tak jak ta paka. Zwróćcie też uwagę, nie zwrócicie, możecie się cofnąć. Specjalnie nie zdjęliśmy Wam kołpaki, chyba że poproszę kolegę, żeby Wam to jeszcze raz pokazał. Zobaczcie, w jakim stanie jest opona i felga. Tutaj naprawdę samochód jest niejeżdżony. I parę słów o tym, o tym naszym dodatkowo tym modelu, który dzisiaj Wam oferujemy. dwa tysiące, słuchajcie, osiemnasty rok, pięćdziesiąt dwa tysiące tylko i tylko przebiegu, silnik jeden cztery w benzynie. O samym samochodzie i modelu nie będę mówił, bo tak jak Wam zawsze to przypominam, to nie jest kanał do tych rzeczy. My Wam pokazujemy konkretnie dany egzemplarz, który właśnie mamy w ofercie do sprzedaży. Samochód, słuchajcie, jest w stanie nienagannym, co zresztą widać. To co, zobaczcie sobie ten lakier i za chwilę sobie, i za, i za chwilę do siebie wracamy.
Obejrzeliśmy samochód, wiemy jaki mamy rok, wiemy jaki mamy przebieg. Zapraszam teraz Państwa do wnętrza. Zwróćcie, zwróćcie uwagę, pokażemy Wam to przy muzyce. Poza oczywiście tymi plastikami, no to jest rzecz oczywista, że one nie są zużyte przy tego typu samochodzie, ale zwróćcie uwagę na tapicerkę siedzeń. Słuchajcie, tam nie ma żadnej plamy, nie ma przetarcia, nie ma nic. Czy to, i to bez znaczenia, czy to będzie fotel pasażera, czy kierowcy. Z reguły w tych samochodach fotel kierowcy jest zlochany, jak, że tak powiem trywialnie, z uwagi na niestety charakter tego samochodu. Natomiast tutaj w naszym modelu, tak jak powiedziałem wcześniej, te perełki mamy takie, jakie mamy, więc tutaj nie ma prawa być takiego zużycia. I tak też tutaj jest w tym przypadku. Zapraszam, obejrzcie sobie to. Czas, aby Wam pokazać komorę silnika. Zanim to jednak uczynię, Jeszcze dwa, dwa zdania na temat naszego modelu. To, co jest warte uwagi, to słuchajcie, czujniki parkowania. Na zdjęciach w ofercie tego samochodu zobaczycie, pokażę Wam to z bliska, jak to wygląda. Tutaj tylko wspomnę, macie czujniki parkowania na tylnym zderzaku założone oryginalnie w Fiacie, więc ci, co będą uczyli się jeździć furgonetką, a wiadomo, nie mamy tutaj wstecznego, wstecznego lusterka, będą mieli udogodnienie. Pokazuje nam odległość do przeszkody, więc parkowanie tym samochodem nie będzie stanowiło większego problemu, co jest niewątpliwie atutem w tego typu samochodu, samocho-, sam, tak, dobrze powiedziałem, dla profesjonalistów. Za wszystkie oczywiście przejęzyczenia Was przepraszamy, ostatnio mi się trafiła skórzana skóra, więc <laughs> mam do tego talent, ale pamiętajcie, jedziemy na spontanie, to jest po prostu też i trema, yy, też i się tak tego uczymy, więc jest i tak coraz lepiej, mam nadzieję, że wybaczycie mi wszystkie moje wpadki. To co, zobaczymy tą, ten silnik. Przy okazji tego silnika, zanim zobaczycie, zawsze to mówię. Komorę silnika mamy niemytą, nieszykowaną dla, dla Państwa, żebyście sobie to zobaczyli. W stanie mamy oryginalny. Samochód, gdyby miał jakąkolwiek umycie, nie bralibyśmy go pod uwagę, bo wtedy nie wiemy, co było przyczyną, że mechanik musiał tą komorę myć. Zobaczcie sobie, jak wygląda silnik. jeden cztery, benzynowy. O modelu nie będę e, tym e, silnika nic mówił. Ci, co Państwo jeszcze nie wiecie, jak to, jak to się sprawuje, odsyłam Was do motoryzacji e, branżowej, do jakichś tam kanałów, które o tym mówią na forach. Popytajcie użytkowników. I tak jak powiedziałem, w stanie to jest nienagannym. Samochód oczywiście, słuchajcie, jest serwisowany był Awaso. Wszystkie dokumenty do tego mamy. Na naszej stronie macie możliwość zobaczenia historii tego samochodu, pociągniętej z gov kropka p l, ale oprócz tego, tak zawsze, dajemy Wam i pokazujemy raport szkodowości. W tym przypadku żadnej szkody nie było, nawet parkingowej, jakiejkolwiek. Macie wszystko w oryginale. No i to, co powiedziałem na początku, żeby Was zachęcić, ta paka jest po prostu tak samo piękna, jak i ta karoseria. To będziemy teraz przechodzili do żegnania się z Państwem. Mam nadzieję, że wybaczyliście mi te wszystkie wpadki, które odtworzę sobie przy pierwszym odtworzeniu. <laughs> Zgubiłem się.
Będziemy dzisiaj kończyć tą prezentację. Obejrzeliście samochód, obejrzeliście karoserię, obejrzeliście, jak wygląda paka, obejrzeliście silnik, obejrzeliście wnętrze. Dokumenty macie na naszej stronie. Zachęcam Państwa, to co mówiłem poprzednio, podglądajcie naszą stronę, podglądajcie nas na Facebooku, ponieważ dużo ofert nie pokazujemy na filmy, nie mamy na to czasu. Wybieramy co niektóre samochody, żeby Was zachęcić, abyście nas obserwowali, sprawdzali, co mamy w, w sprzedaży. Rzeczywiście to, co mówię, to co zawsze mówię, AutoExe chwali się tym, że mamy samochody od pierwszych właścicieli, krajowe, bezwypadkowe. Tak samo jest w przypadku tej furgonetki. Mamy pierwszego właściciela, samochód krajowy, dwa tysiące osiemnasty rok, przebieg tylko pięćdziesiąt dwa tysiące. Sam stan żeście już zobaczyli, resztę sobie zobaczycie na miejscu. Damy samochód do oględzin, dam, oddamy samochód do serwisu na stację diagnostyczną, jaką tylko chcecie. Damy Wam do samochód pomierzyć. U nas tego problemu nie ma. My samochód wiemy, jaki, ma, jaki mamy, w jakim stanie, więc nie boimy się tego. Zachęcamy również do takiej weryfikacji, bo wtedy łatwiej nawiązać zaufanie do nas, kiedy nas nie znacie. Perełki mamy, co tu dużo mówić. Ostatnia nasza prezentacja była tylko aktualna trzy dni, więc ci, co piszą, dlaczego nie widzą winu, dlaczego tego ogłoszenia już nie widać, przepraszamy Was, to znaczy, że trafiliście na film, gdzie już ten samochód został sprzedany. Także warto naprawdę nas na bieżąco podpatrywać. Mamy samochody pojedyncze sztuki, to jest towar niszowy, więc naprawdę, słuchajcie, warto dokonywać zakupów u nas. To będzie już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że niebawem będę również Państwa mógł zaskoczyć. Jeszcze dwa zdania na koniec. Na naszej stronie, w, jak sobie rozwiniecie listwę więcej, tam będzie informacja już wkrótce. Tam są również informacje, które samochody, na które samochody czekamy i które będziemy mieli za chwilę w ofercie, więc to też jest dla Was jakaś tam informacja, gdzie jak szukacie jakiegoś samochodu, podglądajcie, bo może akurat się okaże, że ten model, którego wy szukacie, my będziemy za chwilę mieli. I to, co mówiłem ostatnio, dzwońcie do nas, mówcie, co potrzebujecie, my sobie to zapiszemy. Jeżeli będziemy mieli samochód na zasięgu naszej ręki z bezwypadkowych, krajowych, od pierwszego właściciela, będziemy do Was dzwonić i tak naprawdę nawet nikt nie zobaczy tego samochodu, który będziemy Wam sprzedawali. To na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że niebawem się zobaczymy po raz kolejny. Za wszystkie wpadki, przejęzyczenia przepraszam jeszcze raz i do zobaczenia w imieniu swoim i w imieniu firmy AutoExe Poland. Do widzenia.